Dobra, dzisiaj zacznę tak trochę zaczepnie. To jest mój silnik w moim aucie. Jak widać, prawie odpalony. Znaczy silnik działał, tylko przed włożeniem do auta. Teraz muszę zrobić jeszcze raz elektrykę. No i podłączyć półosie, to szczegół. Jak już podłączę półosie, to już auto będzie działać. A przechodząc do Twojego silnika, to jest tak. Dzisiaj na warsztat poszedł mechanizm różnicowy. Te wszystkie łożyska zostały z niego wyciągnięte razem z uszczelniaczami i z innymi takimi dziwnymi rzeczami. Na przykład o tutaj proszę bardzo, z kawałkami sznurówek, które robiły za uszczelniacz w, proszę bardzo, o w tym rowku. I może nawet uda się zobaczyć fakturę tego, że to faktycznie były sznurówki. Gdzieś to widziałem przed chwilą. Teraz już jest wszystko zalane środkiem do czyszczenia silników, żeby to troszeczkę odtajało, bo jest bardzo, bardzo, bardzo brudne. No i jak uda mi się to oczyścić, to pojadę do tokarza, gdyż te tulejki są strasznie zmasakrowane i przez to te wałki raz, że nie chcą wejść, a dwa, że jak wejdą, to się nie chcą kręcić, więc trzeba to wszystko poczyścić i naprawić. Co tu jeszcze jest? Gwinty o dziwo były ok. Tutaj jeszcze są uszczelniacze od wału, to są takie części typowo mikrusowe, ale ja poszukam u siebie na strychu w magazynie, może znajdę lepsze. Tak, ten ma tu wyłamany rowek, więc ten pierścionek nie będzie się tu trzymał, on wypada i ja go wyciągam w palcach. A znowu to, proszę bardzo, tu ma jakiś patent typu, tu jest łożysko, tu ma być łożysko, tu było łożysko, tu są jakieś dziwne blaszki powstawiane, tu jest, to jest to, czy to jest to drugie? Nie, to jest to, tak. Tutaj powinno się to oryginalnie kończyć w tym miejscu. Może czymś takim troszkę ostrzejszym będę pokazywał.
W tym miejscu powinno się to oryginalnie kończyć. A tu jest wstawiona jeszcze tulejka i tutaj, proszę bardzo, tutaj taka głęboka tulejka jest wstawiona i były tu wstawione dwa uszczelniacze. Dlaczego? Po co? Nie wiem. I te dwie części ode mnie dostaniesz, jak je znajdę. Wiem, że je mam, bo je widziałem. Co jeszcze? To jest tak. Przejrzałem sprzęgło całe razem z łożyskami. Nie jest źle. Tam jest gaźnik i mechanizm zapłonu i prądorozrusznik, to na końcu. Co jeszcze? Tutaj są cylindry nadawce, tu już mam nawet zaznaczone, taki rdzawy ślad jest, jak mam uciąć żeberko z tego miejsca, żeby je wstawić tu. Następnie muszę je wyczyścić, pomalować, wypiec farbę w piekarniku albo w jakimś innym piecyku, żeby to było już gotowe. Następnie jak już dojdę do ładu, co z tym dalej robić i czy będę miał tłoki, to ruszymy z tym. Mechanizm różnicowy tak naprawdę jak tylko dostanę łożyska i zaliczę tokarza, to jest gotowy do składania. Wszystkie te rzeczy to są rzeczy nie do mechanizmu różnicowego, ale te wszystkie, co tutaj są, trzeba kupić łożyska, zigery, simeringi. No i co? Wydystansować to nie jest problem. Najgorszy problem jest przetoczyć te tulejki. Zobaczę, czy to się da zrobić tak bez wstawiania nowych, bo tutaj już jest tulejka wstawiana. A jedna opcja jest taka, żeby wstawić nową i tu, i tu, żeby te wałki weszły. Jeżeli nie, no to trzeba będzie wstawić nowe tulejki. To już ogarnie mi jakiś pan tokarz. Co tu jeszcze jest? Tu są szpilki, to też jest już namoczone szpilki i milion obecnych w tych silniku uszczelek pod głowicę. Tutaj co? Tutaj leży jakieś części od skrzyni biegów.